No i mamy kolejnego dnia. No i dobra, muszę baterię pod... zmienić, bo już mam rozładowane. Ale pierwsza przyczepa, yy, ten wysłotek jest. No, buraki u nas w tym roku, jak widać, takie nie za duże. No, świeże z leja. Kierowca mówił, że brane z melasą, także, także będzie fajnie. Tylko tutaj będzie trzeba te jeszcze, no, bardzo fajne. Tylko trzeba będzie tutaj jeszcze folię wyłożyć. Tutaj łopatą muszę, bo tu trochę, ale z wysłotkami w tym roku teraz idealnie trafiłem, bo tyle mi zostało. Już wczoraj sobie myślałem, co ja będę karmił dzisiaj. To znaczy na dzisiaj jeszcze miałem, bo w paszowozie jeszcze naładowałem. Ale ten, już na jutro bym nie miał. A dobrze, że ten. Trzy ciężarówki przynajmniej będą dzisiaj, także, także o, można powiedzieć, że idealnie. Tutaj tą folię. Dobra, zmieniłem baterię. No, ogólnie z wysłodkami w normalnym roku byliśmy zawsze już, no, w grudniu, yy, koniec grudnia, powiedzmy tak, yy, w połowie grudnia przeważnie było już koniec wysłotek, a w tym roku po, na początku grudnia dopiero się zaczynamy rozkręcać. Yy, to jest ogólnie ósmy samochód od początku sezonu wysłotek, że tak powiem. No, osiem, osiem samochodów, bo wcześniej jeszcze mieliśmy pierwsze y, transporty, to były trzy ciężarówki, potem y, ten, potem przez jakiś czas nie mieliśmy wysłotek, przywieźli nam cztery, te cztery właśnie teraz mi się skończyły i przyszła ósma, ósma ciężarówka teraz. Także no, jeszcze sporo w tym miesiącu ma dojechać, bo ogólnie przeważnie tam mamy około trzydziestu ciężarówek. Także no, powiedzmy, że jeszcze sporo ma dojechać. Dobra, wyjadę teraz tutaj tym paszowozem.
Cofniemy. Wjedziemy do silosu dużego, żeby nie przeszkadzał. Ładnie słońce dzisiaj świeci, ale dosyć konkretnie przymroziło. Kurde. A wyrobię się. Ładowarki tu nie ma? Nie ma. Możemy cofać. No i dobra. Gasimy. Lecimy. O, rękawice. No i dobra, pierwsze już e, ubiłem. Pierwsze wysłodki. Dzisiaj jeszcze na pewno trzy ciężarówki będą. Ogólnie robię takim samym sposobem jak ostatnio, czyli yy, narzucam kupę, potem ten. O, tu może jeszcze później łopatą dorzucę, żeby było ładnie na równi. Yy, z tej strony dzisiaj folii nie dałem, bo i tak yy, to w ciągu miesiąca będzie skarmione. Także to, to nie ma sensu. Ten, yy, na jedną stronę folię dałem tylko. No ogólnie nasypuję, potem nabieram pełną łyżkę wysłotek i po prostu uderzam łyżką. W miarę fajnie się to spisuje. Fajnie ubite jest. No wiadomo, jakby to miało rok leżeć, to bym inaczej do tego podeszedł. Ale przez to, że tutaj ten silos na pewno na miesiąc tylko będzie, no to na taki sposób. Później położymy y, siatkę, mam tam przygotowaną i ten, kilka opon, y, trochę mat się położy i będzie, będzie elegancko. Także no, tutaj z brzegu tylko może jeszcze trochę dobiję. Tutaj odrzucę, żeby było ładnie w środku w murku.
No i tyle. Tak to się będzie. No tutaj muszę dorzucić trochę. Dorównać. Później się dosypie wtedy i się ładnie ugniecie. I będzie. No, także tu jeszcze jedną łyżkę wsypię, ładnie łopatą wyrównam. Albo łyżką nawet mi się może uda. Zobaczymy. Dobra. Idę. Idę na chwilę na kawkę. Się napić. Następna ciężarówka zaraz powinna być. Także no. No i dobra. Yy, porobiłem trochę papierowej roboty. Dostałem telefon od kierowcy, że Wysłodki wstrzymali oddawanie. Na ten moment. Kurde, co mi tu? Co to, kostka się podniosła? A. Nie haczyło. Dziwne. Eee, zawsze coś. No, także ja tutaj pakuję sprzęt, bo ostatnio musiałem trochę w dojarni porobić i powyciągałem, ale tu już jest włożone wszystko. Dobra, tego nie będę potrzebował na razie, także niech zostanie tu. Kabla tego na razie też nie będę potrzebował. Także na razie niech leży tu. Później najwyżej na strych się zaniesie. Dobra. Tu włożę na szybko tego kabla. Się zamknie, zamknie. No. Wiertarka. No i to na górę. I tyle. Jedziemy. Jedziemy się bawić w elektrykę. Dobra, na czym my to ostatnio skończyliśmy? Opa. No, trzeba czujnik zmierzchu podłączyć. Także najpierw odłączymy sobie prąd. Tak.
I co, trzeba tutaj czujnik zmierzchu podłączyć. I potem tu mamy kable od, od świateł. Trzeba będzie znaleźć. Yy, te, muszę tam jeszcze puszkę rozebrać, bo tu jest pod jeden kabel są trzy światła podłączone. W sensie trzy, no ogólnie pod jeden kabel mamy podłączony środek, tutaj bok yy, na ganku i z tyłu lampę. Ja bym to chciał rozdzielić, chcę rozgryźć, gdzie są te połączenia tych kabli i ten, i, i wtedy, wtedy pociągnąć osobne kable dla każdej sekcji lamp. Także no, trzeba się za to zabrać. Idę do środka rozebrać puszkę i, i zobaczymy, jak to tam wygląda. No tutaj te czujniki, pierwsze co zrobiłem i zacząłem skubać tutaj ten kabel, ale niestety muszę trochę jeszcze po pociągnąć, bo jest za krótki. Będę musiał go wciągnąć jeszcze dalej tutaj w tej szynie i dalej go odizolować, żeby mi, żeby mi starczyło, bo nie chcę robić jakichś połączeń czy coś. No i zamówiłem sobie y, maszynkę do ściągania izolacji tutaj z tych okrągłych kabli, bo to idzie się nieźle, nieźle poprzecinać. Tym bardziej, że ostry nóż, to znaczy no, nożyk już do wymiany w sumie, bo dosyć ciężko idzie, ale normalnie jest ostry. To może i lepiej, że mniej się przeciąłem. A ja dostałem telefon, że jest, że jest obiad, także idę teraz na obiad i po obiedzie tam tutaj pociągnę trochę bliżej kabel, żeby, żeby już go ten tu się odkręci i się pociągnie. Tu trzeba ten, o, tutaj tędy. Dużo nie brakuje, w sumie to mogę ściągnąć. Tu się pociągnie. Kurde, pękło już całkowicie, dobra. Tu się pociągnie. Tyle, żeby wystarczyło. I będzie dobrze. Kurde, tu się odkręciło teraz. No, trochę się rozgrzałem. Teraz lecę sprawdzić tam puszkę, jak to wygląda. No jest to bardziej pracochłonne niż yy, zakładałem z początku. Myślałem tam dwa dni roboty i, i będzie po robocie. Tutaj może odizoluję i podłączę ten kabel już.
Eee, I ten, potem będę musiał tu z tego czujnika zmierzchu tu do bezpiecznika. No. Także lecimy z tematem. Tutaj już nie będę tego nagrywał. Nagram tylko efekt końcowy. Także widzimy się później. No i dobra, mamy już wieczór po dojeniu. Tak naprawdę. Tutaj nie wiadomo, czy dzisiaj Wysłodki mi jeszcze przyjadą. Także już będę kończył ten odcinek na dzisiaj. Tutaj już poprowadziłem yy, ten. No, wszystko pod tutaj ten yy, czujnik zmierzchu. Oczywiście trochę się walnąłem, bo żebym najpierw od kabla yy, podłączył niebieski pod neutrala tu, a nie miało tak być, bo miał iść neutral, tutaj idzie tym czarnym teraz, tutaj do tego, do czujnika zmierzchu yy, z ten, no z kablem tutaj od tego bezpiecznika, to jest zasilanie i potem od yy, ten yy, czujnika zmierzchu idzie kabel neutralny i zasilający na lampę. Także tu musiałem takie łączenie zrobić kabla neutralnego, bo no obciąłem go tu pod tą kostkę, okazał się za krótki, żeby tutaj już go dociągnąć, więc no musiałem tak to zrobić. Yy, teraz mi zostało tylko yy, ten kabel tam u góry podłączyć tutaj, przeciągnąć go tutaj do tej kostki, tutaj u góry, tu, yy, tutaj, tu właśnie u góry i ten, i podłączyć się pod tutaj te lampy tutaj i wtedy już będzie, będą te lampy cały czas na czujniku zmierzchu. Także no, bo to są lampy, co muszą być zawsze włączone, żeby, żeby krowy miały jakieś tam światło. Tutaj te lampy na środku też będą na czujnik zmierzchu, tylko że te będą, najpierw będzie włącznik. Czyli yy, najpierw będzie tutaj podłączenie pod włącznik, pójdzie do czujnika zmierzchu i od czujnika zmierzchu pójdzie do świateł. Także no, na takiej zasadzie. I tyle. Dobra. Na dzisiaj to by było wszystko. Także dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.